Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku. A w tym odcinku otworzę sobie przesyłkę niespodziankę. Jest to przesyłka, już wam pokazuję od kogo. Jest to przesyłka niespodzianka od Weroniki. Weronika już kiedyś do mnie wysyłała różne fajne rzeczy. Dlaczego chcę to otworzyć w osobnym odcinku? Bo jak wiecie, otwieram przesyłki w serii Mój Karciany Świat. Tutaj są ponoć moje braki, a nie wiem, co tam jest, bo jak już powiedziałem, jest to niespodzianka, więc chcę sobie to teraz otworzyć, żeby ruszyć też z wymianami. Dlatego chciałbym wiedzieć, co ja tutaj dostałem. No przesyłka jest spora, gruba. Dobra, ja sobie ją otworzę. No i zobaczymy, co mi tam Weronika wysłała. O, ciekawy jestem. Dobra, tutaj rzucimy. <clears throat> Oj, oj, oj. O, ho, ho. No, patrzcie, ile tego jest. Wow. Wszystko, wszystko. Masz bardzo ładne pismo. Tutaj jest list prywatny. Muszę przeczytać, żeby Żanka się <laughs> nie dowiedziała. Nie no, oczywiście żartuję. Z tego, co tutaj widzę, wow, to już wiadomo, Manuel Neuer. Manuel Neuer, no pięknie. Z Euro 2016. Z Road to Euro. Dobra, fajne karty, tu są naklejki, tu jest mix, moje braki, a tu są kody do Champions League. O dobra, spoko, to niech sobie tutaj będzie. Zacznę sobie może od naklejek. A, dobrze, że się przygotowałem w nożyczki. Możecie się spodziewać jeszcze, czekajcie, kiedy? W piątek wieczorem jakoś wrzucę wam finałowy mecz. Rozegrałem sobie Champions League Real Madryt, Atletico Madryt. No, powiem wam, że działo się tam w moim meczu. Zobaczymy, jak będzie naprawdę. Także spodziewajcie się meczyku. Dobra, co tu są za naklejki? O, są to naklejki z FIFA. Dobra, najpierw otworzę tak. Ojej. <laughs> Ale mam tutaj ciachania. No nie spodziewałem się, zapomniałem w ogóle, wiem, że pisałaś do mnie, ale zapomniałem o tym. Kurde, no. Dobra. Tu są naklejki z Euro 2016. No ja ich nie zbieram, ale bardzo Ci dziękuję. Wkleję sobie do albumu. Tu oczywiście jest reprezentacja Polski.
Dobra. O, tu też. <laughs> Jest i Lewandowski. Ten jaki wystraszony. Dobra, tak sobie szybko je przelecę, zobaczę. O, fajnie, dziękuję Ci bardzo. Na pewno mi się przydadzą. To, co mam, to oczywiście wkleję. Dobra, będę sobie odkładał tutaj. Tutaj są naklejki z FIFA 365. Jeszcze tam trochę braków z tej FIFA mam, więc sobie to ogarnę. Może jakieś braki tutaj moje wpadną. O, był tu... A nie, myślałem. Myślałem, że tam był Lewandowski. Dobra. Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Oczywiście wszystko jest w stanie idealnym. Dobra, te naklejki damy sobie tutaj. Fajne karty, to zostawię sobie na później. Tu jest miks kart, więc zobaczymy. O, jaka gruba paczka. Sorry, że tak się trochę zawiesiłem, ale dzisiaj nie spałem w ogóle nic. Jestem pięknie zapakowane. Jestem naprawdę troszeczkę zmęczony, więc chyba zrobię sobie odpoczynek. Tak w ogóle to jeszcze w piątek idę na wesele mojego kolegi. W sobotę mecz finałowy za tydzień. A tak w ogóle jak ktoś jest z Gdańska, to za tydzień w piątek, w sobotę rano będę w Gdańsku. Będę gdzieś sobie tam chodził, może ktoś mnie spotka. Ja pierdzielę, ależ mi to pięknie spakowała. Są to karty z Star Wars. O, tutaj mamy jeszcze Champions League. Bazówki. Ale no zobaczcie, no kart stan jest idealny. O, Champions League kolejne. 13-14. Dobra. O, ekstra klasa. No pięknie, bardzo Ci dziękuję, naprawdę. Jeżeli potrzebujesz, to oczywiście napisz mi, to Ci odeślę koszulki, bo wysłałaś mi wszystko w koszulkach. Także jeżeli potrzebujesz, to oczywiście Ci odeślę, nie ma problemu. Fajne karty. Dobra. Czyżby to były karty z Realu Madryt? <laughs> Zaraz zobaczymy. No, także trochę się będzie działo teraz. Tak w ogóle to jeszcze 4 wesela mnie czekają. Jeszcze nie moje. <laughs> Moje wesele jeszcze nie. Wow.
Także jeszcze się nie hajtam. Dobra. O, Kompany z Prisma. Wow. Kurde, fajne są te karty. Ciekawe, kiedy u nas w kioskach będą te z Francji, co nie? Dobra, tutaj co mamy? Tu jest Bundesliga. Parę kart z Bundesligi mam. Oczywiście karty w stanie idealnym, to chyba nie muszę mówić. Dobra, tu są moje braki, więc z tego co widzę, ale piękny holderek. <clears throat> Ile mi tam już wyszło? O, myślę, że w 10 minutach się zmieścimy. Ale piękny holderek, taki duży. Również napisz mi, czy mam Ci go odesłać. No i tu jest Manuel Neuer, oczywiście go nie mam. Strasznie Ci dziękuję. Super. No i tutaj są moje braki. Twoje braki, czyli moje braki. Zaraz zobaczymy. Ojej, coś ciężko mi to dzisiaj idzie. Musicie mi wybaczyć. <laughs> Sporo pracy również mam. Pracy w pracy w sensie. Dobra. O. Dostałem się. Cyk. Dobra. I tutaj mamy tak. Jest to oczywiście Euro 2016. Tu jest karta numer 9. Turcja, Ukraina i Walia. No Jarek, pójdź na chwilę tam. O, Mesut Özil. Albo dobra, nie będę wam mówił. Już go mam. Wpadł mi w meczach, które rozgrywałem sobie <clears throat> na Euro 2016. Oczywiście meczyki będę wrzucał, jak się rozpocznie Euro, a jest sporo tych meczy. Top Joel Davis, Inventi Venes z Rumunii. Super. Tutaj jest Ukraina, Double Trouble. O właśnie, to są też moje braki z Brazylii. Logo Kolumbii i <laughs> WKS, czyli Wybrzeże Kości Słoniowej. Tutaj też jeszcze jest z Brazylii Utility Player. Kurczę, to była świetna, świetna edycja. Można powiedzieć, że od Brazylii się wszystko zaczęło. A zacząłem w sumie od Champions League 13-14, ale Brazylia to był strzał w dziesiątkę. Tutaj jest fans favorite z Argentyny, Lavezzi. O, Moutinho, fans favorite.
Ayovi Defensive Rock. O, Game Changer Vidal. No, karty widzicie w stanie idealnym. I tutaj jeszcze dostałem Mario Balotelli, Game Changer Włochy i oczywiście edycja Brazylia 2014. No cóż, moja droga Weroniko, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Naprawdę zrobiłaś mi ogromną niespodziankę. Zaraz sobie przeczytam Twój liścik. Naprawdę strasznie Ci dziękuję. Karty są naprawdę super. Dziękuję Ci też ogólnie za wszystko. Oczywiście przeczytam zaraz liścik i się do Ciebie odezwę. No i co, moi kochani, to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego dnia, weekendu, bo oczywiście jutro mamy wolne. No i co? Trzymajcie się. Pa, pa. A, i nie zapomnijcie, jutro jest Dzień Mamy. No. <laughs> Możecie napisać w komentarzu, co kupiliście swojej mamie. Oczywiście żadnej mamie nic nie powiem. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Pa, pa.